To ciekawostka.
Do następnego razu.
Zaiste ciekawe. Mogę je ukraść? Nie, ktoś mnie widzi. E, ale jaja.
Uważaj, co robisz.
Kto to tak, kto, kto to mówi? Ale jaja. Nie wiem, jak ja pomogłem niby tym ludziom. Nie pamiętam nic takiego. W ogóle zobaczę ten oręż, który dostałem. Zadaję celowi sześć punktów obrażeń od ognia. Płonące cele odnoszą dobra i osiemnaście ma obrażeń. A to jest ten war, co przy sobie masz.
Jesteś... Jasne. Możesz mi wręczyć tyle złota, ile uważasz za słuszne.
osiemnaście i sześć od, od ognia. Ten ma chyba lepszą. dwadzieścia dwa i osiemnaście. Phi! Naostrzony, pradawny, norski wielki miecz z popielenia. Najlepsza chyba broń, jaką do tej pory znalazłem. Bo jest zajebiście zaklęta. Okidoki, dalej. Jeśli... O, jest mój koń. Co jest, koniku? O, co tak łazi po całym świecie, a za mną w ogóle go nie używa. Musi być smutny. Akademia, tak. Zobaczymy, czy znajdziemy tą brzydką babę, która może uczyć mnie magii zniszczenia. Przydałoby się. Oj, przydałoby się. Może będzie w tych kwaterach całych zasranych. Komnata osiągnięć, bla bla bla. Ja tu mam osiągnięcia, a nie wy, frajerzy. Tutaj nikt. Tutaj chyba są tylko uczniowie na dole. Frajerzy. Ja, kurde, wszedłem jako uczeń, a po kilku dniach zostałem arcymagiem. Tak się to powinno robić.
Cieszę się, że interes znów się kręci.
Dobra, ten mnie niczego nie nauczy. Tutaj nikogo nie ma. Tu też. Tu ktoś jest.
Być może uda nam się przetrwać kilka dekad bez żadnej katastrofy.
Ale ten też. Jakiegoś tam questa mi chciał dać, ale go olewam. Like a boss! Wychodzimy i szukamy tamtych durnych, kurde, magów. Powinni się jakoś ustawić tam, w tej takiej głównej, głównej części Akademii Magów. W ogóle strasznie mnie nęci ten cały artefakt, który znalazłem na dole, ta rękawica, na którą się nakładało pierścienie. One powinny być tam, gdzie są tutaj te książki całe, ale no nie ma.
Usługi zaklinania są jedną z niewielu rzeczy, dzięki jesteś we właściwym miejscu.
A on podszkala w zaklinaniu, co?
Chętnie będę cię uczyć.
Wow, wysokie mam zaklinanie. Dlaczego? O, dobra, never mind. Ty.
Pewnie już wiesz, kto był tu dla ciebie najbardziej pomocny, arcymagu.
Czy jest tutaj...
Chcę tylko powiedzieć, elf i gwiazdy? Mam nadzieję, że nie wiesz, o co prosisz. Kilka lat temu zdarzył się nieszczęśliwy wypadek. Z jego powodu z Akademii wykluczono elfiego maga imieniem Nelakar. Wciąż jest w mieście. Zarabia na życie, sprzedając swoje czary ludziom ze zmrożonego paleniska. Haniebne.
Okej. Ojej, zły przycisk. Dobra, to już się dowiedziałem o tym frajerze czegoś. Teraz, gdzie ja znajdę tych całych, no wiecie, resztę tych gości, którzy mogą mnie czegoś nauczyć. Arr. Tutaj jest moja kwatera, ale ja nie chcę teraz iść do mojej kwatery. Co ja znajdę u góry? U góry tutaj jest, jest już wyjście tylko do Skyrim. To mnie nie interesuje. E, może odrosły te składniki? Nie, nie odrosły. A szkoda. To chyba są rzeczy, których nie zebrałem po prostu poprzednio, bo nie trafiłem sobie. Szkoda. Gdyby odrosły, to by było zajebiste. Stały dochód, stały przychód składników alchemicznych. Komnata żywiołów, jej. A tam jest Arkaneum, może tam będą skurczybyki.
Hej!
Hej, shut the fuck up. Nie widzę ich. Jest ten ork cały.
Nie szukam uznania, ale możliwe, że straciłem wszystko, co się liczy, więc... Dziękuję.
Aha, pozytywne podejście się liczy. Nie mam klucza, jak to? Do tego też. God damn it. Mogę go okraść? Ma jakieś klucze? Żadnych kluczy nie ma, to kurde, co on tu robi w ogóle? Moja jest cała ta akademia. Ho, ho, ho. Tutaj też pewnie będzie wyjście do Skyrim, co? Nie, do, do mojej kwatery? To ja mam przejście do Arkaneum? Oh well, najwyraźniej tak. Gdzie ja znajdę tych magów? No proszę. Jak zeszli do zimowej twierdzy, to przecież ja ich tam nie znajdę. Tutaj na pewno ich nie ma, tu nie ma w ogóle jakiegoś drzwi jeszcze jednych do jakichś kolejnych pomieszczeń. Nie ma, tutaj mam jakieś, kurde, ognie piekielne. Czczą szatana. Niebieskim światłem. Ale poza tym to nuda, no. Jak przedtem ciągle ich spotykałem, nie mogę się od nich odpędzić, tak teraz nie ma ich nigdzie. A ja potrzebuję się nauczyć czegoś z magii zniszczenia. Chciałbym się podszkolić. Mm. Są pewnie w zimowej twierdzy, no. Innej opcji nie widzę. Ale... Aha, ha. Tyle rzeczy jeszcze. Jezus Maria, tyle obszarów do zwiedzenia. Tutaj to wszystko, u góry. Fuck, this world is big. Może bym sobie... Nie no, tyle, tyle, po, tyle pobocznych, no to muszę. Wykradnij te plany. Gdzie są plany do wykradzenia?
Tutaj. Warownia trewy. To musiałbym z pękniny sobie przydupcyć tam. Albo nie, stąd lepiej. Ivarstead. Aha, to stąd wchodziłem na tą całą górę. Tak tędy mniej więcej. I do góry. Dobra, to pójdziemy sobie do Ivarstead w takim razie. I przejdziemy się. Nawet jeżeli nie, nie będę tam wykradał tych planów, to się chociaż tam przejdę. Ojej, pada deszcz.
Szukałem cię. Mam dostarczyć coś. Zobaczmy. Tak, dostałem tę notkę.
Wprost do moich rąk? Eee,
Nie wiem. Podejrzany typek w czarnym. To chyba na tyle. Muszę iść.
dodano przedmioty. Okej, o co chodzi? Czekajcie, mam kapsuloka włączonego, nie wiem po co. Księgi. Gdzie to będzie? O Jezu, tajemniczy liścik ten? Eee, nie ten. Może drugi. Wiemy? Słucham. To to było? To było chyba to. Eee, what the fuck? Chyba to Mroczne Bractwo całe. Nie mam zielonego pojęcia, o co chodzi. Nieważne. Poczekam dwadzieścia cztery godziny. Będę stał w miejscu dwadzieścia cztery godziny, aż nie przestanie padać. Chyba że wiecie, jest pogoda jak w Forreście Gumpie na wojnie w Wietnamie. Przez parę miesięcy ciągle tylko deszcz i jego różne rodzaje. Świetnie, nawet wody się nie umiem napić, musiałem się polać. Splendid. Dobra. Pogoda jest. To ciśniemy. Tutaj widzę jakieś nieodkryte w ogóle dungeony. Jak ja śmiałem. Odkrywamy, odkrywamy, odkrywamy. Biegniemy. Zaraz pewnie zacznie się na mnie znowu nadupcać, że nie używam konia, nie używasz konia, ej Tivolt, nie używasz konia, wyużywaj konia. I pewnie wszystko z błędami ortograficznymi. Wiem, że nie używam konia. Ameryki nie odkryliście. Orzesz kurwa. Ładnie. Ło, niedźwiedziu, idealnie. Strasznie dużo obrażeń mu zadało moje... Jaskinia miodowa. Co? Co, jakieś osy tam będą? Whatever. W ogóle co to jest ten znaczek przed nami? Ja tam idę. Widzicie na kompasie, jest teraz dokładnie obok S. To jest logo Skyrim, w sensie jako gry. Ale co to jest w świecie gry, to nie wiem. Zaraz kolejny smok. Ha! Idziemy, idziemy. Idziemy zabić kolejnego smoka. Co wy na to? Hihi. F sześć, tak na wszelki. Jakby gra mi się miała skraszować. A, to jest pewnie jakiś tutaj gromowładni, czy inne tępe pały. Obóz cesarskich. Nie, to cesarskich nie lubię. Spadać ode mnie.
O, świetne te zasieki. Na pewno nikt nie przejdzie. O, nie wiem, jak się to udało. Stenwar. Gdzie jest ten tempak? No gdzie on jest? Chyba nie zginął nigdzie. Poczekam godzinkę. Powinien się pojawić. O, przyszedł. Przeciwnik jakiś tam jest. Już nie ma. Tam teraz mi pokazuje przeciwnika. Co to jacyś? Jakieś zbiry. Chyba zabiłem gromowładnego. A nie, cesarscy żołnierze. A, to spoko. Nice. Rozgromiło ich. Nice. Tamten obóz cesarskich nie będzie teraz chyba do mnie miło nastawiony. Chociaż może. Pójdę sprawdzić. Cesarski łuk. Dobra, nie macie w sobie niczego, niczego absolutnie cennego. Ja was olewam. Idziemy na kurwić smoka. E, F sześć. I ciśniemy. Kolejni przeciwnicy. O, niedźwiedź! Oh shit. Stenwar? Dobra, trzyma się. A mi się krzyk dalej odładowywuje. O, co by tu na niego rzucić? Pobawmy się. Spowolniłem go. A, nie takie złe to odmrożenie. Dobra, ale my ciśniemy do tego smoka. Smoku. Tutaj nie wejdę. Smoku. Aha, skórę muszę zebrać. Zapomniałbym. Oj, jak głupi. Oh, silly. A, kolejne smoki, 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 smoki. Kolejne smocze słowa. Może jeszcze jakiś będzie ten... Licz. Ej, czy ja tędy wejdę tam w ogóle? O ja pierdolę, kot szablozębny. Yeah! Giń, kocie szablozębny. Już po nim? Chyba nie. Teraz to już musiał paść. Patrzcie, robi moonwalka. Cause it's a thriller, thriller, hey. Ej, no bez jaj, obczajcie to. <laughs> On już nie żyje, mogę go przeszukać. Ale... <laughs> O, piękne. Niesamowite. Okej, never mind. Moonwalkowy. Patrzcie, zrobię teraz chwilę nagrania bez mojego głosu i potem zmontuję, zmontuję z tego fajny filmik.
Hej!
Okej, dobra, to był mój materiał pod filmik. Zobaczcie go na moim kanale już niedługo, jak go tylko stworzę. <laughs> Ale mam ciekawy pomysł na niego. To będzie coś w stylu tego, co ja teraz zrobiłem, tylko że z prawdziwą muzyką Michaela Jacksona, a nie takim gównem. Jest smok. Widzicie go tam? Siedzi sobie na tym. To czas się nakurwiać. Mówiąc kolokwialnie. Bam, bitch! Get over here. Epicka muzyka od razu startuje. Smok, smok, smok. Yeah, trafiłem. Eee, chyba lodowy jest, bo strasznie podatny. No, jest lodowym smokiem. Strasznie podatny na ogień jest. W sensie dużo mu damage zadaje. Eee, już po nim. Nie mam się co nawet przejmować. Yeah. Nie mam magii. Stenwar, gdzie jest Stenwar? On ma, mam nadzieję, jakoś z łuku szyję do niego. Gdzie jest Stenwar? Nie wiem nawet. Wow! Co się stało? Czy on zarył po prostu w ziemię, czy mi się zdaje? Dobra, już po nim. Co się? Co się stało? A on żyje jednak. A się zablokował chyba. Dobra. Bye bye, dragon. Bye bye. Myśliwski łuk tchórzostwa. Ale to ciężkie wszystko jest w tych smokach. Uwaga, epicka scena wysysania duszy. Ho, ho, yeah. Wchłonięto.